Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na film z mierzeniem kozaków na szeroką łydkę. Bardzo długo wyczekiwany film. Zamówiłam dużo kozaków na szeroką łydkę i botków na szeroką stopę ze sklepu Next. Więc zmierzę, pokażę Wam, jak one leżą, ocenię je dla Was i powiem Wam, które są wygodne, które się nadają właśnie na szeroką łydkę. Ja jestem ekstremalną testerką tego typu obuwia, bo posiadam właśnie szeroką łydkę, posiadam wysokie podbicie i posiadam szeroką stopę, więc takie zwyczajne kozaki są zupełnie nie dla mnie. Moja stopa potrzebuje wygody i potrzebuje sporo miejsca, więc zapraszam dzisiaj do oglądania, jeżeli jesteście zainteresowani. Linki do wszystkich tych kozaków zostawiam oczywiście w opisie pod filmem i w pierwszym komentarzu. Zaczynamy. Wspomnę jeszcze na początku, że podczas robienia zamówienia rzuciłam się na te kozaki jak szczerbaty na suchary, więc troszeczkę pomyłek się tutaj pojawiło. Powtarzają się niektóre modele, są w różnych kolorach, tak mi się bardzo spodobało, ale to świadczy tylko o tym, że po prostu te modele mi się bardzo podobały i zamówiłam je w różnych kolorach. Ale nic to, zmierzyłam dla Was wszystko i zmierzyłam też moją łydkę, tak gwoli ścisłości, żeby już nie rozmawiać na ten temat. Jak możecie zobaczyć, i prawa, i lewa łydka mają szerokość 48 cm. W kostce wychodzi 28, ale te moje łydki różnią się nieco, jeśli chodzi o proporcje, ponieważ lewa łydka jest mniej ma różnic w obwodach, jest raczej taka prosta od góry do dołu, czyli jak ma 48 w najszerszym miejscu, no to schodząc coraz, coraz bardziej w dół, no to ten obwód za bardzo się nie różni. Ona jest po prostu taka bardziej prosta, bym powiedziała. Za to druga łydka jest bardziej właśnie taka smuklejsza i właśnie różni się w dalszych obwodach. Obie mają w najszerszym miejscu 48 i w kostce może ta lewa łydka ma 28, a prawa ma 27. To są minimalne różnice, ale właśnie w tym kształcie tutaj zobaczycie mój przecudnej urody <laughs> rysunek. Troszeczkę się różnią i tutaj zazwyczaj też jest problem. Zazwyczaj też mierzę po jednym bucie, żeby się po prostu już nie denerwować i zaczynam właśnie od lewej nogi. Jeżeli lewa noga wejdzie, wejdzie też i prawa. No ale zacznijmy od kozaków, które są bardzo fajne i które pasują. Pierwsze kozaki pochodzą z Jorsa, są czarne. I to jest rozmiar 6. One są tutaj połączone gumką, nie będę mogła Wam pokazać jednego. One mają gumę z tyłu, taką gumę w formie materiału. Będziecie to mogli zobaczyć na przebitkach. Zobaczcie, widzicie? Ten materiał jest taki jakby ala neoprenowy i on się tutaj bardzo rozciąga. Więc ten materiał jest z tyłu, one są zapinane na Suwak, mają taki troszeczkę czub, nie wiem, czy ja się tutaj z tym ogarnę. Mają czub z przodu, są takie ala zamszowe, na płaskiej podeszwie z takim delikatnym, małym obcasikiem. Bardzo przyjemne, dosyć niskie, muszę przyznać. Ja lubię takie kozaki, które są zaraz przed kolanem. One są troszeczkę niższe, ale bardzo wygodne i nawet spokojnie można włożyć dwa palce, więc jest jeszcze troszeczkę miejsca tutaj w nich. No i to rozciąganie tutaj z tyłu. No ta guma się rozciąga dosyć porządnie, zobaczcie. Ona jest naprawdę porządnie tutaj do rozciągnięcia, porządna do rozciągnięcia. To jest fajne, że nie jest taką sztywną gumą. Mam tutaj też takie kozaki ze sztywną gumą i ta sztywna guma, no jest sztywna, prawda? Więc nie jest w niej najwygodniej, a one są takie miękkie, one wywijają się na wszystkie strony, więc bardzo fajnie. Z przodu może nie jest super komfortowo, jeśli chodzi o szeroką stopę, bo troszeczkę mnie jednak ciśnie, ale wiem, że tego typu kozaki się rozchodzą, wiem, że tego typu kozaki się po prostu rozbijają, więc tutaj bym nie psioczyła. Są dosyć smukłe, nie wiem, czy wy to zobaczycie, może zobaczycie. Są dosyć smukłe, te noski mają dosyć smukłe, ale wszystko w nich jak najbardziej na tak. I one niestety już są wyprzedane, ale tak od razu wam mówię, bo tutaj chodzi bardziej o tą ciekawostkę, gdzie kupić kozaki na szeroką stopę, na szeroką łydkę. Bardzo często się mnie pytacie o to i zdradzę wam sklepy, gdzie możecie szukać takich kozaków pod koniec filmu. A na razie testujemy sklep Next i wygląda na to, że rzeczywiście w sklepie Next można zdobyć takie kozaki, ponieważ pojawiają się tam różne marki, również właśnie Yours, który posiada taką ofertę z White Feet. I proszę bardzo, pierwsze kozaki jak najbardziej na tak. I tutaj też muszę wspomnieć, że do wyboru w niektórych tych butach, botkach, w niektórym obuwiu do wyboru są dwie opcje. Opcja regular i opcja właśnie szeroka, więc tutaj akurat nie świrowałabym, nie szłabym w stronę regular, tylko od razu brałam właśnie te szerokie i Wam też polecam brać od razu te szerokie. Kolejne botki, które mierzyłam i które są swoją odmianą kolorystyczną, to są te botki khaki i czarne. I khaki mam w rozmiarze 39, właśnie w wersji szerokiej. Możecie zobaczyć, jak one się prezentują przepiękne tutaj z klamerkami. Te klamerki można oczywiście sobie tutaj poluzować, co nie ma za bardzo <laughs> większego sensu, bo tutaj ta cholewka nie jest rozciągliwa, zasuwane są na zamek, czarna podeszwa, one są takie troszeczkę jakby przecierane, chmurkowane. Wysoka jest ta dosyć cholewka, no i jak możecie zobaczyć na przebitce, no po prostu się w niej nie zapnę do końca. Tak dotąd się zapinam i reszta już po prostu nie pójdzie. Nie ma tutaj żadnej gumki. Bardzo żałuję, bo myślę, że gumka rozwiązałaby tutaj problem. To są takie buty typu workery, buty typu właśnie bardziej do <laughs> spodni. One w środku są tak lekko ocieplane. Czy ja wam pokażę, czy tamte są ocieplane? Jeszcze wam nie powiedziałam. Tamte czarne nie są ocieplane, mają tylko taką gąbeczkę. Te też mają tylko taką gąbeczkę tutaj miękką, no ale no niestety się w nich nie zapnę. To jest właśnie rozmiar 39 tych. Są dobre na szeroką stopę, bardzo wygodne. Tam spokojnie może się skarpeta gruba zmieścić, ale no niestety nie na łydkę, nie na kostkę. W kostce też tam mam troszeczkę grubiej, więc potrzebuję, żeby <laughs> było wygodniej jednak. Więc to są 39. One były podpisane jako 18, z tego co kojarzę. Nie wiem. W każdym razie drugie, tutaj już jest informacja. Możecie sobie zobaczyć ekstra, ekstra wide fit. To też, że są wide fit. No i zobaczcie, to jest praktycznie 1 do 1, tylko tutaj dół mamy właśnie taki ala skórkowy czarny, a góra jest taka mięciutka, zamszowa. Tutaj też są te klamerki, zapinane są na suwak i tutaj też nie zapnę się do połowy. Niestety i to jest rozmiar 38. Są mniejsze, może bardziej komfortowo się w nich czułam. Nie są takimi wielkimi człapakami, nie czułam się w nich tak jak w takich wielkich <laughs> kaloszach, więc też są dobre tutaj na szeroką stopę. Są szerokie, ale tutaj u góry się nie zapięłam, więc bardzo ładne, bardzo fajne, ale nie na szeroką kostkę. One, słuchajcie, jak dobrze poszperacie, to jak robiłam, jak spisywałam tutaj właśnie ceny tych wszystkich kozaków, bo tamte są niestety niedostępne, ale te były po 96 zł. No słuchajcie, na szeroką stopę buty za 96 zł, cena bajka, więc tak Was informuję, że warto przeglądać, przeszperać dział wyprzedaży, dział już wyprzedaży zimowych, więc zerkajcie. Kolejne dwie wersje butów, które zamówiłam, to są właśnie te. Takie ala oficerki, takie ala końskie buty, nie wiem jak nazywają takie buty, takie jeździeckie, o proszę bardzo. I drugie są czarne, o proszę bardzo. I te są w kolorze właśnie takiej kawy z mlekiem i są w kolorze 38. One bardzo ładnie pasują, są też na szeroką stopę i tutaj właśnie jest ta szeroka guma, ale guma, która jest bardzo sztywna, przy czym no guma jest tutaj, sporo tej gumy jest z boku tutaj, z tyłu i tutaj zapinane są również na zamek i tutaj jest taka sprzączka.
którą można poluzować, ale ona również jest rozciągliwa, ona również jest na gumie. Tutaj dół bardzo ładnie wygląda, tutaj ten zapiętek taki pikowany, przód, one też są takie właśnie ala chmurkowe, przecierane, bardzo ładnie wyglądają, ta podeszwa też bardzo ładnie wygląda, no są szerokie, są dobre na szeroką łydkę, dobrze się w nich czuję, troszeczkę mi wybula u góry, ale wiem, że tego typu kozaki, ta guma się troszeczkę rozciąga po czasie, wiem, mam podobne i uważałam jeszcze, że o, schudła mi łydka, no nie, no nie, no nie, no nie, po prostu nie. Po prostu ta guma się rozciąga i one całe się po prostu dopasowują do nogi, do stopy, więc tutaj też ta bułka, którą Wam pokazuję na przebitkach, ona zniknie, no bo ta guma się rozciąga. No i drugie wzięłam w większym rozmiarze i też mi się spodobało i też nie zauważyłam, że są dokładnie takie same jak tamte. No i one są w rozmiarze 39, sprawdzę tak dokładnie. One są matowe, z takiego matowego, z takiej matowej ala skóry. Tutaj też mają tą gumę, sprzączkę, pikowanie na zapiętku, jeszcze tutaj z taką kropeczką metalową i w całości właśnie wyglądają jak takie buty jeździeckie. Myślę, że fajnie wyglądają, bardzo fajnie wyglądają też właśnie do sukienki. Bardzo fajnie będą wyglądać też do jakichś właśnie obcisłych spodni, do leginsów, czy po prostu do każdej stylizacji, jeżeli szukacie takich kozaków. Czy one są w środku ocieplane? No one w środku mają coś takiego. To jest taka pianka. Taka miękka pianka, no może nie są jakoś bardzo ocieplane, ale od razu w takich kozakach jest cieplej, jak już macie nogę w kozaku zapiętą, no to jest w nich od razu cieplej. Z bieżnikiem, z takim trepem, no bardzo mi się spodobały zarówno właśnie te czarne, jak i te kawa z mlekiem, no zobaczcie, piękne są i ta szeroka łydka do nich oczywiście wejdzie, więc te polecam jak najbardziej. One też były w szalonych cenach. Jak sprawdzałam później, żeby wam podać cenę, były na wyprzedażach, możliwe, że już nie są, możliwe, że już nie są dostępne. Po 111 zł, słuchajcie. Po 111 zł to po prostu żal nie kupić, więc tak. Polecam. Będziecie pytać, czy w Nexcie jest cło i czy płaciłam cło, bo to zamówienie w ogóle jakimś cudem dotarło do mnie z Wielkiej Brytanii. Część dotarła z Wielkiej Brytanii, część dotarła z Niemiec, więc od razu wam powiem, że nie, wszystko przyszło bez cła, bez żadnego problemu. W kilku paczkach, co prawda, bo to się wszystko nie zmieściło do jednej, ale ja nie płaciłam. Więc nie wiem, jak to do końca jest, nie wiem, skąd oni to wysyłają, nie wiem, jakie tam magazyny, w każdym razie była informacja, że część przyszła z UK. Kolejne botki, botki kowbojki, które zamówiłam z Yourside, to jest rozmiar numer 5, czyli wychodziłoby, że 38.
Zobaczcie, zobaczcie, jakie piękne, klasyczne. Tutaj jest guma, wydawałoby się, że będzie wszystko w porządku. Rozsuwane są tutaj na zamek, ale możecie zobaczyć na przebitkach, że moja stopka nie wyszła. Po prostu problem jest tutaj. Problem jest tutaj, tutaj jest za mało miejsca na tym zakręcie, moja stopa tutaj nie przejdzie, ma wysokie podbicie i absolutnie się nie zmieści. A wiecie, o co mi chodziło? Chodziło mi o buty do spodni z takim czubem. One są prześwietne, zobaczcie, mają taki czub, mały. One są znowu połączone, muszę ich tutaj jakoś ogarniać. Połączone są gumką. Mają malutki obcasik i ten czub, który no niesamowicie mi się spodobał. No i taki właśnie krój kowbojki tutaj jakiś no klasyczny, klasyczny, bez żadnych wydziwień, bez żadnych tutaj wielkich rysunków, takich jak nieraz są właśnie na kowbojkach. Bardzo ładne. No cóż, niestety, niestety nie. Przez to, że są smukłe, no tak nie widzę za bardzo, żeby tutaj moja stópka weszła. W każdym razie już przy zakładaniu był problem. Także te nie. Ostatnie kozaki przed nami. Brązowe, ala zamszowe z Jorsa na płaskiej podeszwie. Próbowałam je przymierzyć, ale niestety rozmiar, który tutaj mam, to jest piątka, czyli 38. Mam podobne, bardzo podobne właśnie z Jorsa w kolorze karmelowym i stwierdziłam, że te brązowe też fajnie wyglądają na płaskiej podeszwie. Myślę, że się fajnie sprawdzą, no ale niestety nie, no niestety nie, no tutaj po prostu przejście znowuż, ten zakręt się tutaj nie sprawdził, więc próbowałam je ubrać, no ale nie będę na siłę wciskała moją raciczkę w te buty, więc tak. I mam dla Was jeszcze bonusowe buty. Tak wspomniałam, że to są ostatnie, ale przypomniałam sobie, że mam jeszcze jedne. Nie ze sklepu Next, ale są dobre, więc chciałam Wam koniecznie o nich opowiedzieć. I są to klasyczne buty, klasyczne kozaki z Ulla Popken. Przyszły do mnie właśnie całkiem niedawno. Proszę bardzo, jak one wyglądają. Tutaj lekko takie pomarszczone, czubek półokrągły, klocuszkowy obcasik. Rozmiar, czy ja powiedziałam rozmiar, bo sprawdziłam sama dla siebie, ja wam nie <laughs> powiedziałam. Rozmiar 39, zapinane są tutaj na zamek, tutaj dodatkowa guma, taka bardzo, bardzo rozciągliwa. I tutaj też jak przymierzam, nie wiem, czy one są skórzane, wydaje mi się, że są, bo są takie mięciutkie, takie przyjemne. Napiszę wam tutaj, czy są skórzane, czy nie. Naprawdę świetne. Tutaj mają takie wytłoczenie. Ulla Popken, proszę bardzo. Bardzo ładnie wyglądają. Klasyczne do sukienki, do spódnicy. Czegoś takiego szukałam. I to, o czym wam muszę powiedzieć, to to, że właśnie jedna z moich nóżek jest bardziej ściśnięta. Możecie zobaczyć na przebitkach, jak to wygląda. Prawa noga jest jakby normalnie wszystko, nic nie czuję, żadnego tam ucisku większego, a lewa jest taka dociśnięta na maksa, dociśnięta na hama i tutaj też się właśnie zastanawiałam, Czy by ich nie powiększyć, czy by tej gumy po prostu tutaj nie poszerzyć, nie powiększyć, żeby tutaj nie było szerzej, żeby się bardziej po prostu dopasowały do stopy, ale to się wszystko okaże, bo rozglądam się właśnie za cholewkarzem, za osobą, która specjalizuje się właśnie w poszerzeniu cholewek, więc szukam, widziałam, że w Krakowie jest taki specjalista i będę dawała znać, no gdzie jak nie w Krakowie, no gdzie jak nie w Krakowie, po prostu szewczyk, dratewka musi być specjalista w Krakowie. No więc tak, no więc te buty z Ula Popken też jak najbardziej na tak, też są dobre na szeroką łydkę, na szeroką stopę. I teraz w ramach podsumowania wszystkich tych kozaków, wszystkich tych botków, czekam również na wasze opinie, które wam się najbardziej podobały, które wam najbardziej przypadły do gustu. Tak patrząc na nie, no wydaje mi się, że najładniejsze są te z gumą, te oficerki z gumą jeździeckie. Kozaki z gumą najbardziej mi przypadły do gustu. Drugie w kolejce są te z tym materiałem rozciągliwym z Jorsa. One są bardzo miękkie, właśnie wyginają się na wszystkie strony, bardzo, bardzo wygodne. No a na nie są wszystkie te, które nie pasują. No właśnie, no i co z tym sklepem Next? Czy sklep Next nadaje się? Czy znajdziemy w nim buty na szeroką łydkę, na szeroką stopę? Po prostu szerokie buty, czy znajdziemy? Tak, znajdziemy, tylko trzeba szukać, trzeba zamawiać, trzeba mierzyć, trzeba zwracać. No z tym to się niestety wiąże. Taki nasz los dziewczyn plus size, dziewczyn o większych potrzebach, no tak to właśnie wygląda, ale sklep Next zdecydowanie możecie zwrócić uwagę, bo w dobrych cenach znajdziecie te kozaki, dobrze wykonane z różnych firm, więc polecam serdecznie. Drugi sklep, bo obiecałam wam, że <laughs> wam powiem, w których sklepach warto szukać właśnie tych kozaków. Drugi sklep, w którym warto szukać szerokich kozaków, to Ula Popken. Zdecydowanie tak, tam już ceny są wyższe, ale kupujecie kozaki skórzane, nie zawsze, ale znajdziecie również kozaki skórzane. Buty naprawdę najwyższej jakości wielu, wielu marek. Na szerokie, szerokie stopy, na powiększoną łydkę, więc sklep Ula Popken również jak najbardziej na tak. Niestety w Bonprixie już nie znajdziemy butów na szerokie stopy. Były kozaki ala skarpetowe, nie wiem, nie ma ich, nie pojawiły się, nie mam do nich linku, nie mam do nich dostępu. Czy one są, czy one będą, czy one wrócą, no po prostu już jakby pożegnaliśmy się z Bonprixem. No i Yours. No i Yours, słyszałam od was też, że na Zalando można znaleźć Yoursa. Yorsowe, szerokie buty są jak najbardziej na tak i właśnie znajdziecie Yorsa na Zalando, znajdziecie Yorsa też w Nexcie. Możecie zamówić też osobno, więc Yours to jest też taka sprawdzona marka właśnie tych kozaków, które są dobre na szerokie stopy, szerokie łydki.
No, więc dajcie mi znać, czy film Wam się podobał, co Wam się tutaj najbardziej spodobało, co Wam wpadło w oko. Pamiętajcie też, że te kozaki, one po prostu jak świeże bułeczki przesortowały się. W wyprzedaży się pojawiły, ceny po prostu, tak jak mówiłam, bardzo, bardzo niskie i ich już po prostu nie było dostępnych w sklepie, więc sprawdzajcie, patrzcie koniecznie na to. Linki do nich oczywiście, że zostawię Wam w opisie pod filmem, bo część z nich wróci, będę je odsyłała oczywiście, więc <laughs> możecie czatować. Czekam na Wasze opinie, jeżeli chcecie więcej takich filmów na moim kanale. Takie filmy są bardzo dla mnie wymagające, musicie wiedzieć. Cała logistyka, zamówić po prostu taką masę kozaków, taką masę butów, żeby one przyszły, żeby je zmierzyć, więc zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeżeli taki film Wam się podobał. Ja będę wiedziała po wyświetleniach i po Waszych reakcjach, czy chcecie takie filmy, czy nie chcecie takie filmy, więc zróbcie hałas, zróbcie hałas tam na dole. Zapraszam na mój kanał vlogowy Madziof Vlog, zapraszam na Instagrama, na Instagramie nazywam się również tak, tam, tak jak wszędzie, Madziof, po prostu tak mnie wyszukacie. Myślę, że Next jeszcze się pojawi na tym kanale, to było moje pierwsze zamówienie, musicie wiedzieć, więc myślę, że jeszcze się pojawi. Dobra, na dzisiaj to wszystko, ja się z wami żegnam. Cześć, pa!